Cześć! W poprzednich odcinkach stworzyliśmy coś takiego, jak widzisz tutaj. Czyli wymodelowaliśmy bardzo prosty obiekt, na który później nałożyliśmy kilka materiałów. Czyli mamy jeden obiekt tutaj na samym środku, który jest cały szary i obok mamy taki bardziej pomarańczowy obiekt, który dzięki modyfikatorowi Mirror został odbity na drugą stronę. Czyli możemy modelować tylko tutaj z jednej strony, a wszystko, co tutaj zrobimy, zostaje odbite na drugą stronę. To było w poprzednich filmach, więc jeżeli jeszcze ich nie widziałeś, to zapraszam do opisu. Czyli mamy ten element i ten element prawie gotowy. Jednak teraz spróbujemy stworzyć kolejny element, czyli te tutaj takie szyby, które jadą po tej taśmie. To będzie nieco bardziej skomplikowane modelowanie niż w przypadku tych dwóch obiektów, ale na pewno sobie poradzimy. Chowam to okno i zaczynamy. Czyli żeby wymodelować obiekty, które będą sobie tutaj jechały, takie prostokąty, będziemy raczej potrzebowali dodać na scenę cube'a, bo on najbardziej przypomina ten kształt, który chcemy osiągnąć. Czyli żeby dodać na scenę cube'a, wchodzę w menu Add, Mesh, Cube. Tak jak to zwykle robiliśmy. Teraz przeciągnę to do góry, podlecę do tego cube'a, czyli gdy mam zaznaczony ten obiekt, mogę albo kręcić kółkiem w myszce i podjechać do niego w ten sposób, trzymając Shift, tak jak widzisz tutaj z lewej na dole, albo wcisnąć kropkę na klawiaturze numerycznej. Jeżeli nie masz klawiatury numerycznej albo nie chcesz aż tak daleko sięgać ręką, możesz wcisnąć klawisz tylda. Zobaczysz tutaj różne dziwne opcje, ale nas interesuje aktualnie View Selected. Najedź na to i puść klawisz tylda. Wtedy ekran automatycznie podjedzie do naszego cube'a, czyli do naszego zaznaczonego obiektu. Jeżeli zrobimy to na innym obiekcie, to ekran podleci właśnie do niego. Tylda, View Selected. Klikam tu, tylda, View Selected. Klikam tu, tylda, View Selected. No to zacznijmy nasze modelowanie. Mamy cube'a, więc przejdę w tryb edycji. Wciskam klawisz Tab, S, Y i będziemy skalować w tym kierunku. To powinien być taki raczej cienki cube, tylko że ten cube nie powinien być identyczny ze wszystkich stron. Raczej myślę, że powinniśmy wyciągnąć go do góry. Czyli pewnie pamiętasz, jak to się robi. Zaznaczę sobie tutaj tryb zaznaczania ścian. Kliknę na ścianę na samej górze i przeciągnę ją do góry. I teraz jesteśmy na tym etapie, gdy możemy dopasować to, co znajduje się na dole. Zjadę na dół, przejdę w tryb wireframe, czyli w tryb siatki, żeby zobaczyć tą ścianę na samym dole. Zaznaczę ją i wrócę znowu do trybu Viewport Shading. Teraz cały czas mam zaznaczoną tamtą ścianę, więc mogę kliknąć za strzałkę i przeciągnąć do góry. Chodzi o to, żeby ta ściana nie była wewnątrz tego obiektu, a troszkę nad nim, żeby po prostu ten obiekt na nim stał. Może być coś takiego.
I teraz, gdy mamy ten etap za sobą, będziemy mogli stworzyć tutaj dziurę, czyli dziurę, przez którą będzie przelatywała nasza kulka. Dokładnie tak, jak jest w animacji. Ale najpierw, żeby tego dokonać, będziemy potrzebowali w ogóle kulki, która będzie mogła przelatywać przez ten obiekt. W animacji, którą próbujemy stworzyć, ta kulka macha się na takiej linie. Ta lina to jest zwyczajny cylinder, który jest przeskalowany w jednej osi i przelatuje kulka przez dziurę razem z tą liną. Więc spróbujmy to zrobić. Jak mamy już ten obiekt, to teraz wyjdę z trybu edycji, klikając klawisz Tab albo przechodząc tutaj do Object Mode i teraz dodam nowy obiekt kuli. Wchodzę w Add, Mesh i tutaj wybiorę U V Sphere. Dostaliśmy nowy obiekt na scenie, który jest właśnie kulą. Mamy coś takiego, tylko jak widzisz, ta kula nie jest idealnie gładka, tak jakbyśmy tego oczekiwali. Ona jest złożona z takich małych kwadracików w tym miejscu. One trochę psują efekt. Ja bym chciał, żeby moja kula była idealnie gładka. Dlatego uważaj, wciskamy prawy przycisk myszy i w tym miejscu wybiorę Shade Smooth. Dzięki czemu Blender wygładził te ściany, które tutaj się znajdowały. Czyli gdy wejdziemy w tryb Wireframe, to ten obiekt dalej składa się z dokładnie takiej samej liczby ścian, ale te ściany są inaczej cieniowane, czyli jest inny shading na nich. Gdy kliknę prawy przycisk myszy i wybiorę Shade Flat, to wracamy do tego, co było. A prawy przycisk myszy Shade Smooth znowu wygładza jakby wygląd tej kuli. To nam się bardzo przyda, gdy będziemy tworzyć materiał. Ustawmy tą kulę mniej więcej w tym miejscu i zobaczmy, jakiej wielkości ona powinna być. Powiększę ją, żeby była mniej więcej taka. Myślę, że coś takiego jest dobre i może trochę wyżej. I teraz tylko powinniśmy stworzyć to takie połączenie tutaj, tą linę, na której będzie ta kula w ogóle wisiała. Więc jak to zrobić? Wspominałem o tym, że wykorzystamy do tego cylinder. Czyli wchodzę znowu w menu Add, Mesh i tutaj wybiorę cylinder. Przeniosę go troszkę do góry. No i to na razie nie wygląda jak lina. Zaraz się tym zajmiemy. Teraz przydałoby nam się przeskalować ten cylinder, żeby stał się mniejszy, ale za to dłuższy. Jak to zrobić? Wchodzimy znowu w tryb edycji, klawisz Tab albo tutaj Edit Mode i będziemy go powiększać. Możemy albo wcisnąć S, żeby zmniejszyć i teraz S Z, żeby przeskalować tylko w osi Z. Dzięki temu stworzy się bardzo długi i bardzo chudy, ale gdy kliknę kontrol Z kilka razy, żeby wrócić do tego kształtu, który był na samym początku, to będziemy mogli zrobić to w jednym skrócie klawiszowym, czyli wciskam S i teraz Shift Z. Dzięki temu będziemy skalować ten obiekt we wszystkich osiach, tylko nie w osi Z, którą nacisnęliśmy.
S Shift X będzie skalowało we wszystkich osiach, tylko nie w X. A my teraz wcisnęliśmy S Shift Z, czyli skalujemy w osi X i w osi Y, nie w osi Z, czyli dzięki temu możemy sprawić, aby on był chudszy. S Shift Z, znowu coś takiego. I wciskamy Tab, żeby wyjść z trybu edycji. Dam go trochę wyżej albo troszkę niżej, żeby jednak wchodził w tą kulę tutaj. I znowu Tab, wchodzimy w tryb edycji. Zaznaczam teraz ścianę na samej górze i przeciągam ją bardzo wysoko. Dzięki temu mamy naszą linę. Ona nie musi być do niczego przywiązana, ani do niczego się łączyć. Ważne, że gdy przejdziemy do widoku kamery, klikając w tą ikonkę tutaj, to nie będziemy widzieć tego, gdzie się kończy. Kula będzie latała mniej więcej w tym miejscu, więc no i tak, i tak nie będzie widać tego wszystkiego, co znajduje się ponad tą ramką w tym miejscu. Czyli jest wszystko w porządku. Przesunę ją znowu w to miejsce i podlecimy do niej, wciskając tyldę, View Selected. Jesteśmy teraz w miejscu, w którym znajduje się nasza kula i przydałoby się wyciąć dziurę, bo aktualnie gdy przesuniemy kulę, to ten obiekt jest cały pełny w środku i nie możemy z tym nic zrobić. Kula by się po prostu od niego odbiła. Więc żeby wyciąć dziurę w tym obiekcie, będziemy potrzebowali oczywiście kolejnego innego obiektu, którym będziemy mogli wyciąć tą dziurę. Możesz to zrobić oczywiście tą kulą albo narzędziem knife, czyli nóż, który wycina. Ale według mnie najprostszym i najszybszym sposobem, żeby tego dokonać, jest dodanie kolejnego obiektu, który będzie cylindrem. Myślę, że jednak mogę troszkę powiększyć jeszcze tą kulę, żeby ta dziura była większa. I teraz tak, chciałbym, aby ten nowy obiekt, którego za chwilę dodam na scenę, pojawił się idealnie w tym samym miejscu, w którym jest ta kula. Czyli żebym mógł wyciąć dziurę idealnie, dokładnie w tym miejscu. Inne miejsce mnie nie interesuje, bo chodzi o to, żeby ta kula przelatywała przez dziurę. Więc żeby to zrobić, wykorzystamy trzy D kursor. Gdy przytrzymasz Shift i klikniesz prawym przyciskiem myszy, to zobaczysz, że trzy D kursor, czyli ten taki znaczek, będzie się przemieszczał. I to jest o tyle przydatne, że teraz gdy wcisnę Add, Mesh i dodam jakikolwiek obiekt, to ten obiekt pojawi się idealnie w tym samym miejscu, w którym jest trzy D kursor. Gdy teraz go przemieszczę, znowu Shift, prawy przycisk myszy, Add, Mesh, Monkey, to małpka pojawiła się w dokładnie tym samym miejscu, w którym znajdował się trzy D kursor. Usunę teraz te dwa elementy i zrobię dokładnie to samo z tą kulą. Klikam na kulę, wciskam Shift i klikam prawym przyciskiem myszy. Tylko jak zobaczysz, ten trzy D kursor pojawił się na powierzchni tej kuli. A ja bym chciał, żeby on pojawił się tutaj, tam gdzie jest środek tej kuli, tam gdzie jest ten origin point, pomarańczowa kropeczka na samym środku. Żeby to zrobić, wystarczy wcisnąć Shift S i wybrać Cursor to Selected, czyli kursor przemieści się do obiektu, który jest aktualnie zaznaczony. A aktualnie mamy zaznaczoną tą kulkę. Widać to po tym, że pojawiła się dookoła niej taka pomarańczowa kreska. I teraz wejdę w menu Add, Mesh i dodam cylinder.
Wcisnę R, X, dziewięćdziesiąt, aby obrócić ten obiekt w osi X o dziewięćdziesiąt stopni. Oczywiście, gdy kliknę kontrol Z, mogę dokładnie to samo zrobić tymi narzędziami z lewej strony. Wybieram narzędzie Rotate, klikam za tą czerwoną linię i obracam. Tylko żeby obrócić idealnie o dziewięćdziesiąt stopni, bym musiał wcisnąć jeszcze klawisz kontrol. Wtedy będę miał przeskakiwanie takie co pięć stopni. Tutaj z lewej u góry, gdzie znajduje się teraz moja myszka, jest napisane, o ile stopni obracam. Teraz mamy minus sto dziesięć, teraz mamy trzydzieści pięć, a ja chcę obrócić o minus dziewięćdziesiąt. Coś takiego. Wrócę do narzędzia Move i teraz będę mógł zwiększyć lub zmniejszyć to. Chciałbym to zwiększyć do takiego etapu, aby było troszkę większe niż kula, która się tutaj znajduje. Teraz może wejdę w tryb Wireframe i zobaczę, że to jest troszeczkę większe. Może jeszcze bardziej zwiększę, coś takiego. Jest bardzo dobrze. Wrócę znowu do naszego trybu Material Preview i teraz znowu użyjemy modyfikatora. Wybierz najpierw obiekt, w którym chcesz wyciąć dziurę, później wejdź tutaj z prawej strony do panelu modyfikatorów, ten kluczyk niebieski, kliknij Add Modifier i tutaj dodaj modyfikator o nazwie Boolean. On powinien być ustawiony na Difference, czyli różnica. I tutaj, gdzie jest Object, klikamy pipetkę i klikamy ten obiekt, którym chcemy wyciąć dziurę. Czyli teraz, tak jak widzisz, ta linia pokazuje nam, że ten obiekt tutaj wyciął dziurę w tym obiekcie, do którego przypisany jest boolean. Tylko że nie za bardzo to widzimy, bo ten obiekt nam zasłania. Nie wystarczy go zwyczajnie przesunąć, bo nie będzie widać tej dziury. Trzeba kliknąć na ten obiekt, w którym mamy ten modyfikator i tutaj, gdzie jest ta taka strzałeczka, kliknij ją i wybierz Apply. Teraz ten modyfikator został zastosowany, czyli został jakby użyty na tym obiekcie. Nie ma go więcej w spisie z prawej strony, ale za to wszystko, co on robił, zostało przeniesione na geometrię. A to oznacza, że teraz, gdy klikniemy ten obiekt i przesuniemy, to ta dziura dalej tutaj jest. Możemy się pozbyć tego obiektu, on był tylko do wycięcia dziury. No i mamy naszą dziurę. Jedynym elementem, jaki nam został do zrobienia, jest to połączenie w tym miejscu. Fajnie, jakby ta lina też miała swoją dziurę, przez którą będzie mogła przechodzić. Podczas robienia tego elementu poznamy jeszcze jedno ciekawe narzędzie modelowania w Blenderze. Czyli zaznaczam ten obiekt, przechodzę do trybu edycji, wciskając klawisz Tab lub tutaj Edit Mode. I teraz przybliż tutaj, wciśnij kontrol R i najedź na jedną ze ścian. Pojawi się taka kreska. Gdy teraz klikniesz lewym przyciskiem myszy, to teraz będziesz mógł przesuwać tą kreskę. Kliknij teraz prawym przyciskiem myszy. Czyli dodaliśmy kreskę, dodaliśmy przecięcie, taką krawędź, która stworzyła dwie oddzielne ściany z jednej i później mogliśmy poruszać tą krawędzią w prawo lub w lewo, a przez to, że kliknęliśmy prawy przycisk myszy później, to anulowaliśmy przesunięcie. Dzięki temu ta krawędź tutaj jest idealnie na środku ściany, do której ją dodawaliśmy.
To samo zrobimy po drugiej stronie. kontrol R, pojawia się kreska, lewy przycisk myszy. Teraz możemy przesuwać, ale chcemy, żeby to było idealnie na środku, więc wcisnę prawy przycisk myszy. Anulowałem przesunięcie. Dostaliśmy teraz dwie dodatkowe ściany. A zrobiliśmy to po to, żeby móc użyć narzędzia Knife, czyli nóż. Wciśnij K na klawiaturze i teraz dostaliśmy ikonkę noża. Najedź tutaj na wierzchołek, kliknij lewym przyciskiem myszy i gdy teraz będziemy przeciągać do góry, zobaczymy linię. Ta linia to jest miejsce, w którym stworzymy przecięcie. Tylko żeby ta linia stworzyła się idealnie prosto, wciśnij Z i teraz dostaliśmy linię niebieską, po której możemy przesuwać nasz nóż. Czyli przesunę tutaj na samą górę i wcisnę lewy przycisk myszy. Dodaliśmy przecięcie, więc mogę wcisnąć Enter, aby to zatwierdzić. Teraz stworzyliśmy dodatkowe przecięcie. Tak samo zróbmy z tej strony. K, klikam tutaj lewym przyciskiem myszy, przeciągam do góry, wciskam Z na klawiaturze i znowu klikam lewym przyciskiem myszy i Enter. Dokładnie to samo, tylko z drugiej strony. K, lewy przycisk myszy, Z, przeciągam do góry, lewy przycisk myszy, Enter. K, lewy przycisk myszy, Z, przeciągam do góry, lewy przycisk myszy, Enter. I jeszcze został jeden element tutaj. Musimy to wszystko oddzielić ładnie. Czyli nic prostszego. K, klikam tutaj, przeciągam tutaj, Enter. K, lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, Enter. I stworzyliśmy takie ściany, które tutaj idą. Teraz możemy w trybie zaznaczania ścian kliknąć na tą ścianę i teraz z Shiftem klikać na pozostałe ściany. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I zwyczajnie je usunąć, żeby stworzyć dziurę. X, Faces. Usunęliśmy te ściany i mamy teraz dziurę. Tylko nie chcemy mieć tutaj dziury, bo widać to, co jest wewnątrz tego obiektu. Więc aby załatać tą dziurę, przejdź do trybu zaznaczania krawędzi, kliknij na tą krawędź i na tą drugą z Shiftem. Teraz wciśnij klawisz F. Tak samo tutaj. Jedna krawędź, cały czas trzymam Shift, druga krawędź z lewym przyciskiem myszy i wciskam F. Dziury zostały wypełnione ścianami. No i mamy naszą kulę, która będzie przechodziła przez ten obiekt dzięki temu, że wycięliśmy tutaj dziurę. W następnym odcinku spróbujemy rozbudować to, co właśnie dodaliśmy. Czyli dodamy do tego jeszcze materiały, żeby ładnie się prezentowało, troszkę pobawimy się modelowaniem, no i pokażę Ci przynajmniej jeden bardzo fajny modyfikator, którego jeszcze nie używaliśmy w tej serii. Do zobaczenia.